A więc hejka naklejka, ponownie Spadaj Gościach. Z tej strony oczywiście wasza siostra. Dzisiaj znowu Spadaj Gościach, jak widzicie. O, ale fajny brain freeze. Zbieramy na niego. <laughs> Tak, dzisiaj dość chaotycznie, przepraszam. Ale chciałam coś wam innego nagrać, ale nie wpadłam na pomysł, co to może być, więc lecimy ze Spadaj Gośćmi, no bo tę grę znacie, tę grę lubicie, tak myślę. I w sumie jeśli będzie się nawet dobrze oglądać, to kto wie, może jakaś seria będzie, że raz w tygodniu jakieś potyczki będą się zjawiać. Bo wena do nagrywania mi wróciła. I poszukuję jakiejś serii, którą można nagrać. I ogólnie dzisiaj miały się pojawić Simsy, ale jest haczyk, jak sami już słyszycie. Jest haczyk, a mianowicie taki, że głupia ja nie sprawdziłam, że do Simsów dodano kalendarz i że jest aktualizacja. Chodzi o kalendarz, który jest 4 pór roku, więc muszę czekać, aż zrobi mi się łaskawie aktualizacja. Po prostu nie zdążyłabym na dzisiejszy filmik, więc wybaczycie mnie to, żeby właśnie nie robić tak. Ale wiecie, ja z moim leniem to nie wiadomo, czy to się uda. W sensie, jeśli będę wiedzieć, że wy chcecie tych filmików, to może się uda mojego lenia przekonać wewnętrznego. Myślałam, żeby też robić dla was speedpainty niektórych rysunków. Nie wiem, co wy na to. Będziecie musieli też się podzielić swoimi wnioskami. Właśnie Simsy się zaktualizowały. Świetnie. A ja tutaj czekałam parę godzin, a oczywiście tylko włączę Fall Guys i już się zaktualizują. Ach, jak ja tego nienawidzę. Mniejsza. Chciałam. Jeśli dla tych, co nie wiedzą, czym jest speedpaint. Szybkie nagranie zazwyczaj właśnie bez tekstu, bez gadania. Tego, jak rysuje ktoś. W moim przypadku, wiadomo, byłabym to ja. Ale wiecie, wolę tak powiedzieć, bo wiem, że mogą mnie też nie tylko osoby młode oglądać, ale i stare, bo wiem i cicho, nikt mi nie powie, że nie będą mnie stare osoby oglądać. Że tylko młodzi chcą patrzeć, jak robię swoje lamy. Jeśli też tak uważacie, to wiecie. No musicie tak uważać, no bo inaczej to fochnę. Przecież O Boże! Już się bałam, że nie będzie, ale mniejsze. Co ja już straciłam wątek. Ogólnie to dzisiaj to muszę sobie ogarnąć nagrywarkę do Switcha, żeby wam nagrać, na przykład mam w planach nagrać dla was Pokémon Nuzlocke Challenge w Pokémon Sword, bo już teraz pewnie Gwiezdny Klucz będzie się pluć, bo nie kupiłam tarczy, bo wolę miecz, ale w sumie to tarcza blokuje przed uderzeniami. Cicho, nie mówiłam tego, wolę jednak tarcza, bo zawsze w jakiejś grze mnie uderzą, więc no. Więc chyba jednak wolę tarczę. Nie wiem, fajnie byłoby też nagrać na przykład Super Mario Odyssey, nie wiem, Super Mario 64 albo Super Mario Sunshine lub Galaxy. Ale cóż, jestem tak wspaniałą lamą, że pewnie zajęłoby mi to milion odcinków i milion lat, więc nie wiem, w ogóle nie wiem, czemu wybrałam Fall Guysy. Wydaje mi się, że przy Fall Guysach teraz będzie mi się właśnie najlepiej przy tym mówić, bo Fall Guysy są taką grą, przy której ja po prostu siadam, ja sobie marudzę w głowie, co ja robię i jak ja lamię. Mniejsza, idziemy do tyłu, bo zauważyłam już też, że tam, gdzie się świeci, to oznacza, że tam są bańki. I kiedy zbije się wszystkie bańki, to przestaje świeciać. I wtedy jest kolejne miejsce, w którym się zaczynają respić bańki. On zaraz tutaj się przestanie świecić, więc idziemy na wiatrak. W sensie, jak przebije się już wszystkie bańki, które są możliwe do zespałnienia w danym miejscu, to po prostu to miejsce przestaje się świecić i pojawiają się w następnym miejscu te bańki. No niestety pierwsi nie będziemy, ale ważne, że się dostaniemy, bo 5 baniek nie powinno być najmniejszym problemem dla takiej lamy jak ja nawet. Więc no, jeśli 5 baniek byłoby dla mnie problemem, to by był cud, chociaż już nawet nie 5, a 3. Ale wiecie, może uda nam się dzisiaj w końcu coś wygrać. Liczę na to, bo całą swoją wątrobą, jak cytując reklamę, żeby kochać życie całą swoją wątrobą. Nie rozumiem, czemu nie można kochać życia całym swoim sercem, tylko trzeba je kochać wątrobą. Nie, nie tłumacz... Mnie... Nie, lele. <clears throat> Nie mnie wiedzieć! I wolę chyba szczerze nawet nie wiedzieć, niż wiedzieć.
Powiedzcie mi, czemu trzeba kochać życie całą swoją wątrobą? No wątroba też jest ważny narząd, ale jakby nie ogarniam tej reklamy. Wiecie, ja nie ogarniam reklam. Ja nie ogarniam w życie. Zacznijmy może od tego. Bo jestem lamą we wszystko. Nawet sobie wymyśliłam, że może kiedyś sobie kupię, jak będę kiedyś jakieś gry logiczne ogrywać, jakbym musiała kiedyś, bo mnie by ktoś zmusił. <clears throat> A nie mam zamiaru dać się zmusić. O nie! Wy tego nie widzieliście, ale to jest najgorsza konkurencja na świecie. Nie ma gorszej w tym sezonie, naprawdę. Dobra, już zgubiłam swój wątek przez ten skandal, którym jest ta konkurencja. Ogólnie musimy łapać pingwiny i je trzymać. Musimy pingwina utrzymać 25 sekund, jeśli tyle go utrzymamy. Łącznie to kwalifikujemy się dalej, ale jak widzicie, tych pingwinów jest ograniczona liczba, dość mało ich jest, więc tak, żeby utrzymać się z tym pingwinem 25 sekund, to naprawdę trzeba mieć niezłego fuksa. Dobra, mniejsza. Szukamy może kolejnego pingwina, bo widzę, że tutaj jakieś ochotniki biegną. Jak niby ktoś już skończył? No, przepraszam bardzo, to jest mój pingwin! O dobra, tu jest jakiś wolny. W ogóle nikt go nie widzi i ja takiego sobie wzięłam. No i teraz po prostu będę tu stać, aż się nie dostanę chyba. Nie będę tu stać, aż się nie dostanę, bo zrobię coś takiego. Będę iść w przeciwnym kierunku do zjeżdżalni, albo... No dobra, już się dostałam. Ciekawe, czy ten pingwin zniknął razem ze mną. Nie, pingwin nie zniknął razem ze mną, więc przepraszam, że walnęłam wam w mikrofon. Więc przyjął go pan Mufinka lub pani Mufinka, albo pan Babeczka, albo pani Babeczka. W sumie babeczka to kobieta. Okej, ja już trochę <laughs> chyba odchodzę od tematu, więc może wróćmy do gry. Wydaje mi się, że teraz może już być finał, ale nie mam pewności. Nie dołożą, nie wiem, jakąś złą konkurencję i będzie pozamiatane. Lost Temple. Mamy finał. Wy widzicie ten finał po raz pierwszy. Ja po raz któryś. Oby tym razem udało się wygrać nam koronę, ale nie śfirusa.
A więc tak, musimy przejść, jak widzicie tutaj po tym czymś, dojść do korony, ale niektóre drzwi są prawdziwe, a niektóre fałszywe, ale tutaj odkryłam, że droga jest zawsze ta sama, więc jeśli wyuczę się kiedyś tej drogi na pamięć... Okej, tam jest... Tam akurat pamiętałam, że na bok były prawdziwe, bo kiedyś tutaj byłam. Okej. Teraz lewo. Nie, dalej prawo. Teraz lewo. Przód w takim razie. W ogóle jakie ja mam... Obczajcie, jakie ja mam teraz skupienie. Żeby tego nie zlamić. Żeby tego nie zlamić, a ja to zlamię. O nie, już nie wygram korony. O niestety, ktoś złapał już koronę. Eliminated, bardzo mi przykro, ale liczy się, że doszło. Szczerze cieszę się, bo widać, że chyba jest początkującym graczem. Niech się cieszy. Gratulujemy zwycięzcy. A i właśnie. Dlaczego niektórzy mogą mieć swoje niki? Dlatego, bo grają na konsoli, słuchajcie. Dlatego, bo grają na konsoli. Ja osobiście nie wiedziałam wtedy, że taka będzie opcja, bo wiadomo, ja to kupiłam gdzieś na przełomie października, gdzie trwał sezon drugi, powtarzam już teraz nie wiem który. I po prostu wtedy jeszcze nawet nie mówiono, że będą takie opcje, aby nazwy sobie ustawiać. Teraz włączymy jednego skład showa swoją drogą, jak zauważyliście, żeby było różnorodnie. I po prostu poza tym, moim zdaniem najlepiej było kupić na PC-ta, bo tak, PS4 niby mam, ale nie chce mi się wykupywać o Jezu! Abonamentu, już powiedziałam abonamentu, więc po prostu plus milion punktów do Hufflepuffu, bo tak, jeśli chodzi o Harry'ego Pottera, to go lubię, a moim domem jest Hufflepuff. Więc witam wśród ciap mieszkańców Hufflepuffu. Cóż, może kiedyś bym nagrała Harry'ego Pottera, ale z tego co wiem, na dzisiejszych sprzętach nie będzie to, to będzie katorga, bo zaklęcia trzeba narysować kilka razy myszką. I ogólnie, żeby je narysować, to wiadomo, stare myszki były dość mniej czułe, a teraz jak po prostu byś tak delikatnie kręcił, to to już by było niezaliczone, bo myszka by pewnie latała jak głupia. Ale mniejsza o tych moich wywodach, że zagrałabym w Harry'ego Płotka. Teraz gramy w Spadaj Gości i szczerze nie mam pojęcia, co mogę jeszcze nagrać.
Nie wiem. Dajcie pomysła. A i ogólnie ten odcinek, który dzisiaj oglądacie, no. Jeśli oglądacie go w dzień, w który wyszedł, swoją drogą ja się skapnęłam teraz, że my gramy składy, w sensie ja pamiętam, że ja wybrałam teraz składy, ale taki zbieg okoliczności, że trafił się Tritop Trump. Mniejsza, wiecie o co biega. O tą konkurencję po prostu. Tripod Rumble bodajże? Au, nie bąkaj mnie dziadzie, ała, to boli. Dobra, jak widzieliście, jakimś cudem uniknęłam bąknięcia przez nosorożca. Dobra. No i oczywiście znowu jak zwykle nie trafiłam. Hop. Dobra, jedziemy w dół. I 51 punktów dla mojej drużyny. Oglądamy Godzillę ognistą. To jest tak stara Godzilla bodajże. Bo to jest... Ten strój nazywa się ogólnie Godzilla 1991 bodajże? No, nie pamiętam dokładnie. No, błagam cię, Godzilla, tylko ty zostałaś! Jeśli ona nie dojdzie, to ja się naprawdę zirytuję. Jakby jesteśmy na ostatniej pozycji, która się zakwalifikuje. I takiego mam teraz trochę stresa. Aha. Hej, fala dobiegła. Hej, spadł. W ogóle czemu muzyczka nie gra? No, posłuchajcie. Muzyczkę nam ukradli. Och, w ogóle. Ale jest qualified, nie wiem jakim cudem. Bo z tymi ciapami to ja daleko mogę nie zajść. Normalnie trafiły się ciapy jak ja, więc po prostu szczęście, że udało się zakwalifikować dalej. Ej, patrzcie. Tu jest ten. Z portala wieżyczka chyba. Była chyba wieżyczka z portala. Dordasz. Te drzwi mnie po prostu dzisiaj dokończą. Tak, o Jezu. Co jest dzisiaj z moimi myślami? Wykończą, chciałam powiedzieć. Ech, może da się rozpoznać. Wydaje mi się, że to mogą być te. W sensie wam nie pokażę, bo wam pokazać, ale chodziło bodajże o te prawe? Dobra, już nie pamiętam i szczerze nie chce mi się pamiętać. W sensie, chce mi się pamiętać, ale ja już nie pamiętam, więc nic nie zrobię. Mamy koalę w drużynie i w ogóle wczoraj był dół od koali, a ja miałam górę od koali, więc chciałam kupić ten dół, jak sami wiecie.
Nie wie się. Naprawdę się siłowałam, żeby zdobyć tę monetę, te kudosy. Nie będę kichać. O nie, będę kichać. Jednak nie kichnęłam. Ale na wszelki wielki się wyciszyłam, widzisz? Widzisz gwiezdny kluczyk? Już się naumiała. Magię YouTube'a. Dobra. Position 2. Mniejsza. Wrócimy do mojego myślenia. Albo po prostu wytnijmy ten fragment dla waszego lepszego samopoczucia. Ja po prostu poczekam na tego fasolka. Dobra, jakoś to wyczekałam. Nie wiem jakim cudem, bo naprawdę musiałam wyczekać minutę bodajże, albo ponad dwie. Dumping Ground. Czy wy chcecie mi zrobić na złość? Czy co w ogóle? Dajcie mi konkurencję, w której w ogóle nie ogarniam. Ja po prostu na farcie przechodzę. Na odcinku? No nie, bądźmy ludźmi, proszę was, bądźmy ludźmi. O Chryste, już się bałam, że już wypadnę. Ja teraz mam taki stresik, bo drużyna na mnie liczy. Jak ktoś na ciebie liczy, to nie możesz dać ciała. Dać plamy. Nic nie słyszeliście i nic nie widzieliście. Dobra, co my sobie poczekamy. Może patrzeć, może nie. Może poczekam bez was, tak? Może jednak z wami jak teraz. Bo przypadkiem zły guzik nacisnęłam. W ogóle ta koala gra od dawna jak ja. I to remember. On gra od drugiego sezonu. W dodatku na konsoli. Radę! Ej, moja drużyna kochana da radę. Ej, ja jestem z nich dumna. Ej, popatrzcie, obczajcie, to my się dostaliśmy. Ludziska, poczekajcie. Patrzajcie na to. Może nam się uda wygrać. Choć raz na YouTubach chcę wygrać. No przynajmniej te odłamki korony, no proszę was. Ale jak teraz mi wrzuci jakiegoś głupiego tiptoa, którego nienawidzę, to ja po prostu tę grę... Króciutko.
Tej konkurencji też nienawidzę. Ale dobra, jest git. Nauczyłam się korzystać w końcu z tych itusów po gdzieś około 5 miesiącach, odkąd je dodali, więc jest dobrze. No. Dobra. Byłam. Dobrze. Okej. Już się dalej wybiłam. Dobrze jest. Jestem druga. Ktoś tu będzie miał chyba jednak pierwszą wygraną na YouTubie. 15 punktów. Trzymajcie kciuki. Nie, niestety, no bo widać, że oni nie potrafią korzystać z itusów. A reszta potrafi. I nawet jakby dali mi po 9 punktów każdy, to niestety raczej się nie dostaniemy. Nie idź środkiem! Dlaczego ty idziesz środkiem i ciągle skaczesz? To jest najgorsze, co może być. No. Ludzie. O nie. Ej, bo my się na serio nawet do finału nie dostaniemy. Przez tą Godzillę? Godzillę, nie wiem jak się mówi. Ej, no nie no, naprawdę. Rozumiem, że on się pewnie teraz stara ze swoich wszystkich sił, ale nawet jeśli by dał nam jeden punkt, to nic nam nie da, no bo byśmy potrzebowali, nie wiem, ponad 30. Więc niestety. Ale widzimy się już w main show'le. Dobra, my się już widzimy. Ja zlamiłam, chomik mi wariuje w klatce. To jest po prostu idealnie. Jak na poprzednim odcinku, że wręcz no. Ale chciałabym coś nagrać z kimś.
O, Hit Parade. Hit Parade, nie Paradise. Jezu. Co jest dzisiaj ze mną nie tak? To ja nawet nie wiem. Bo nawet zaraz zamiast parade, czyli parady, powiedziałam Paradise, czyli nie wiem, co to jest, ale jest taka gra Rusty Lake Paradise i nie wiem, o co w niej chodzi, przyznaję się, nie oglądałam tego ani nie słyszałam o tej. W sensie ze słyszenia znam, ale nie grałam w to ani nie oglądałam. Dobra. No ale mniejsza. Tutaj akurat myślę, że możemy sobie bez problemu poradzić. Bez najmniejszego problemu. To wiem, może jak się trafi przyzwoity finał, to może nawet wygrać. Może da radę. No wiadomo, main show to taki klasyk, main show to taki luzik. Dla mnie tak czy siak jest delikatna spina, wiadomo, bo zawsze się próbuje wygrać. Ale tutaj nie ma aż takiej spiny. Dla mnie to jest po prostu klasyczny tryb. Dla mnie ten tryb powinien być na wieki. Pewnie na nie będzie w tej grze. Nie wiem, main show moim zdaniem po prostu jest tak, tak przyjemny i tak prosty do zagrania. Ale wiecie, ja już trochę w Fall Guysy gram, więc nie powinnam się ja wypowiadać za osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę ze Spadaj Gośćmi. Albo które odpadają na tej konkurencji często. No w ogóle teraz się skapnęłam, że jest kilka tych animacji, które robią te fasolki stojąc w tej kamienicy albo w tym bloku. Bo nie zwróciłam na to uwagi. W ogóle, szczerze, stęskniłam się za drużynówkami. Ostatnio w ogóle drużynówek nie mogę dostać. Więc no. Niestety nie pojawiło się... Race? Od kiedy to jest napisane jako race? To był hunt. Okej. Okay. Znamy tę konkurencję dobrze, Skiffle. Ej, tu jest grawitacja mniejsza. Łocie. Ale dziwne. I tego nie było. No, takie bloki z mniejszą grawitacją doszły w czwartym sezonie, więc na pewno nie było. Ale chodzi o to, że ja się nie spotkałam z tą wersją tej mapy, choć naprawdę sporo sobie prywatnie gram w Fall Guysy. Wierzcie mi, że dla mnie to jest naprawdę dziwne. Wierzcie mi na słowo, bo inaczej nie wiem, co zrobię. No nic nie zrobię, no trudno, nie będziecie mi po prostu wierzyć. Ale nie poprzestawiam wam nic w mózgu ani nic. Bo Bo mnie wiedzieć nawet. No ja chcę do złotego. Ta gra nigdy mnie nie da do złotego, prawda? Po prostu zdania wam nie zmienię, ale uwierz, postarajcie się mnie uwierzyć, bo bardzo miło. Pewnie nikt mi teraz nie uwierzy po tym, jak to powiedziałam, żebyście mi uwierzyli. Bo będziecie wredni jak gwiezdni. No jak mnie cham przytrzymał jeden! No szynka i prostak! Nie ma to jak przelecieć górą, kiedy dosłownie walczysz o koronę. Ale nie śfirusa. Ale dobra, ważne, że qualified. Ja tam się będę cieszyć, bo jestem dalej. W ogóle już 20 parę minut minęło. Jak ten czas leci, nagrywając? A w sensie ostatnio mi tak nie leciał, bo nie plotłam głupot. Jak nie wiem co. Dzisiaj plotę głupoty i skupiam się bardziej na tym niż ostatnio. W ogóle to moim zdaniem powinnam sobie przyciszyć chyba grę, bo jak ja na przykład teraz zdjęłam sobie słuchawki, to nie czuję, jakbym musiała się drzeć do mikrofonu, co robię co chwilę. Bo ja mówię do was tak, a ja mogę normalnie mówić do was tak. I oczywiście musiała się trafić najgorsza konkurencja na świecie. Ale mnie to nie obchodzi i postaram się tak czy siak wygrać tę koronę, bo chcę choć raz udowodnić na YouTubach, że coś umiem. Bo nie wiem, pokażę wam. O, wpadłam na pomysł na serię. Raport ze szpitali. Moich szalonych szpitali z hrabstwa Two Point. I seria z Two Point Hospital. Widziałam tam pingwina, ale ja wolę dorwać jakiegoś pingwina, tak? Hop. Okej. Czemu to się co jakiś czas tak dziwnie wyłącza? O, dobra. Zniknęły pingwiny. Do mnie spadnie. I zajumali tego pingwina, bo jak inaczej by mogło być. Dobra. Muszę się skupić, a nie teraz paplać do was głupoty. W ogóle jak ja nie lubię tych pingwinów, nawet to jest... I pewnie jeśli się dostanę, to teraz jak na złość by się trafiły. Ja nawet... To jest moja znienawidzona drużynówka, szczerze.
Której po prostu nienawidzę całym swoim sercem i wątrobą. Wracamy do tego tematu wątroby, nie wiem. Bo mnie to kręci może. Po prostu lubię biologię i lubię to wszystko, więc wracamy do tego tematu. No nie. Oczywiście, jak ja chcę tylko wlecieć, to mi wyłączycie wiatraki, prawda? Dlaczego mieliście by włączyć je? Okej. 3 sekundy! Do jasnej, ciasnej 3 sekundy! Może na tym skończymy, bo ja już nie mam ochoty. Już ewidentnie nie mam ochoty. Po tych głupich 3 sekundach. Jeśli wam się podobało, to dajcie nam znaka, dając kciuka w górę, a w dół. Może się nie obrażę. Już widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już nie w Fall Guysach.